Mam szóstkę rodzeństwa. Uczyliśmy się od małego takiej, weź, ja to mówię, troski o drugiego człowieka, zauważania trochę jego potrzeb po prostu. Dla mnie rodzina to jest fundament. Gdzieś tam miałem z tyłu głowy to, z jakiej rodziny wyszedłem i jaką chciał stworzyć. Powiedziałem, że to jest kwestia odpowiedniego ułożenia sobie priorytetów. Postawienie tak naprawdę rodziny na pierwszym miejscu sprawia, że potem reszta rzeczy się w taki bardzo fajny sposób układa, bo nabierasz takiego poczucia, że jak chodzisz do pracy, no to chodzisz do pracy po to, żeby właśnie móc utrzymać rodzinę. I przy okazji fajnie, jak jeszcze przez to sprawia ci to frajdę. I teraz jakby masz tą kolejność, że masz rodzinę, a potem dopiero masz pracę, a nie na przykład na odwrót, że zasuwasz do późna, a dzieciaki na przykład w ogóle nie widzą taty, bo pracuje, nie? W sensie mieliśmy na przykład nauczyciela od matematyki, który był niesamowicie wymagający. I czasami było tak, że łapaliśmy się za głowę, jak to w ogóle ma być, że dostajemy do zrobienia 60 zadań z dnia na dzień z matematyki po prostu. Nauczyło to nas takiej systematyczności, punktualności w pracy, bym powiedział. Powiedzmy organizacji czasu. W momencie, kiedy na studiach zaczęła się tak naprawdę ciężka praca i poznaje się nowych ludzi, którzy wywodzą się gdzieś tam z innych liceów i może niekoniecznie się tak dużo od nich wymagało, to sytuacja, w której jest do zrobienia jakiś projekt trudny na za tydzień, czy w zespole trzeba przygotować jakiś tekst, to takie zadania już nie stanowią większego problemu, dlatego że właśnie w naturalny sposób, przez to, że dużo się od nas wymagało, już na poziomie liceum niejako zostaliśmy zmuszeni do tego, żeby sobie układać te rzeczy w taki sposób, żeby się po prostu ze wszystkim wyrobić. Chciałbym stworzyć taką silną rodzinę, jak była moja. Znaczy silną mam na myśli taką opartą na takich trwałych wartościach, bo wiadomo, że może niekoniecznie wszystko to, co się działo w domu, jakby rzeczywiście chciałbyś powtórzyć u siebie. Natomiast takie fundamenty myślę, że mam solidne i chciałbym je też przełożyć potem w życie swoje i mojej rodziny.